Cześć. Dzisiaj Las Osobowicki i fragment książki Gabrieli Anny Kańtor, Trzecia miłość Marianny Orańskiej. Rozdział pierwszy. Czyż nie jest zaskakujące, że Vermeer nie namalował ani jednego obrazu przedstawiającego któreś z jego dzieci? Żadnego portretu rozkosznego maleństwa, a przecież potomków miał podobno aż 15. Gdy zapytałam o to mojego niderlandzkiego męża, także wyraził zdziwienie. Rzeczywiście, Mimi, masz rację, na jego obrazach nie ma dzieci. Choć jak sobie przypominam, znawcy malarstwa utrzymują, że do dziewczyny z perłą pozowała Vermeerowi jego nastoletnia córka, która jednak jako żywo już wówczas dzieckiem nie była. Są za to co najmniej dwie kobiety w ciąży, mruknęłam. Ciążę pokazał, dziecka już nie. Tak, ale przyznaj, że to jednak nie to samo. Kobietę w ciąży łatwiej namalować niż wierzgającego nóżkami niemowlaka. Uśmiechnął się i żartobliwie uszczypnął mnie w policzek. Zupełnie jakbym była jakąś głupią gęsią, a nie królewną pruską i żoną księcia Niderlandów. Co prawda na wygnaniu, ale zawsze. I matką jego dzieci. W końcu to za jego staraniem aż sześciokrotnie tkwiłam w stanie błogosławionym i z pewnością miałam na ten temat o wiele więcej do powiedzenia. Będąc w tak wysokiej ciąży jak owe kobiety u Vermeera, nie ustałabym w nieporuszonej pozie ani minuty, o wielogodzinnym bezruchu nie wspominając. Choćby mi sam mistrz zapłacił majątek za pozowanie. Zawsze już wtedy miałam spuchnięte kostki u obu nóg, bóle kręgosłupa, nabrzmiałą twarz, a i maluch w brzuchu dokazywał, jakby uczył się tam pływać z delfinami. Mogłabym dodać mężowi jeszcze parę innych, równie ekscytujących fizjologicznych szczegółów, ale nie chciałam mu się sprzeciwiać. Wilhelm jest dobrym mężem. Nasze małżeństwo trwa już ponad 20 lat i mimo różnych przeciwności losu, jakie nas w tym czasie spotykały, wciąż dobrze nam się wiedzie w naszych wzajemnych relacjach. Czule kocha mnie i nasze dzieci, a co najważniejsze, podziela większość moich zainteresowań. Muszę przyznać, że szczerze zachęca mnie do wszelakiej miłej memu sercu artystycznej ekspresji i bez mrugnięcia okiem akceptuje każdy nowy pomysł. A to już niestety w świecie arystokracji wcale nie jest normą. Oj, nie jest, nie jest. I to nie tylko w artystycznym aspekcie. Gdybyś mi to powiedziała przed moim ślubem, mamusiu, to przebóg, zapewne dokładniej przyjrzałabym się kandydatowi do ręki, którego wy mi wybraliście, ty i ojciec.
Królowa Wilhelmina zwana Mimi i Wilhelm, król Niderlandów, rozważający wszak moje małżeńskie szczęście przez pryzmat interesów korony. Tymczasem on, wasz wyselekcjonowany wybranek, pan młody Albrecht von Hohenzollern, czwarty w kolejce do tronu królewicz pruski, notabene twój mamusiu bratanek, zbrzydł mi od razu już w dniu ślubu. Może zbrzydł to za duże słowo, dyplomatyczniej będzie powiedzieć, że mnie rozczarował. A nawet przeraził swoim jarmarcznym zachowaniem na przyjęciu weselnym, zwłaszcza dowcipami niestosownymi do mego braku doświadczenia oraz sugestiami dotyczącymi przebiegu czekającej nas nocy poślubnej. A już najmniej podobał mi się jego pogardliwy stosunek do służby, uwijającej się wokół gości przy stołach. Ale ja, Marianna, niderlandzka królewna z domu Oranje Nassau, dobrze wychowana i przygotowywana do pełnienia swej funkcji, bardzo chciałam go pokochać, pragnęłam być z nim szczęśliwa, stworzyć miły, rodzinny dom, do którego już zawsze będzie chciał wracać. I dać mu dzieci. Żywiłam nadzieję, że będę miała wpływ na nasze małżeńskie decyzje i że moja wola będzie szanowana. Jednak szybko te nadzieje okazały się płonne, a szorstkość i brak obycia u mojego pruskiego małżonka oraz twarda dworska rzeczywistość dały o sobie znać z dnia na dzień, gdy tylko stałam się członkinią królewskiego domu Hohenzollernów. A wtedy w Europie Hohenzollernowie to były Prusy, a Prusy to Hohenzollernowie. Zamknęła się więc topiel przeznaczenia nad moją głową. Wilhelm, mój małżonek, jak na księcia Niderlandów przystało, ma artystyczną duszę. Od lat z przyjemnością obserwuję, że cieszy się z dorobku kulturalnego swego kraju i wspiera go możliwie jak najszczodrzej. Patrząc wstecz na pierwsze tygodnie naszego narzeczeństwa, można powiedzieć, że połączył nas właśnie przedstawiciel owej kultury, on, mistrz Johannes Vermeer, malarz z Delft. Nie od razu wpadliśmy na ten owocny dla nas temat. Bo o czymże na Boga rozmawiać może para młodych ludzi po słowie, którym wciąż na karku siedzi przyzwoitka o wyglądzie starej, nastroszonej, obrażonej na cały chrześcijański świat wrony. Swoją drogą stroszyła się ona zapewne na samą myśl o tym, co moglibyśmy z księciem grzesznego wyczyniać, gdyby choć na chwilę pozostawiła nas bez opieki. Przykro to stwierdzić, ale kobieta ta nie spuściła nas z oka niemal do samych zaślubin.
Wskutek tego nasze narzeczeńskie rozmowy były przykładne, ale o niczym, a więc rozdzierająco nudne, o pogodzie, o różach wyszywanych przeze mnie na tamborku, jakże podobnych, a to mi nowina, do tych kwitnących pod moimi oknami, o zdrowiu naszych matek i babek, o politycznych ambicjach ojców i dziadów i o zbliżających się towarzyskich atrakcjach roku 1791, których uwieńczeniem miał być nasz ślub. Któregoś dnia, w momencie, gdy już oboje z trudem tłumiliśmy ziewanie i nawet nasza przyzwoitka przysypiała z otwartymi oczami, rozmowa niespodzianie zeszła na malarstwo niderlandzkie. I wtedy po raz pierwszy zobaczyłam w spojrzeniu mojego przyszłego męża nieskrywany podziw. Zaskoczyło go, iż doskonale wiedziałam, jak wielkim, a zapomnianym malarzem był Johannes Vermeer i że w dodatku potrafiłam godzinami opisywać jego dzieła. Ja, młodziutka kandydatka na żonę, córka króla pruskiego, która nie powinna była mieć zielonego pojęcia o niderlandzkich artystach. Widać zapomniał, że zostałam wychowana na pruskim dworze, pod surową ręką swego stryjecznego dziadka, króla Fryderyka II Wielkiego. Tego despoty z nieruchomą twarzą, przed którym drżała cała Europa, a którego poza tworzeniem potęgi Prus, ostrą polityką zagraniczną i budowaniem silnej armii interesowały jeszcze o dziwo filozofia, poezja i muzyka. Pamiętam, jak powielekroć ulegał moim dziecięcym prośbom i opowiadał mi ciągle od nowa o swym niezwykłym spotkaniu z Janem Sebastianem Bachem w Poczdamie w 1747. Król szczerze podziwiał Bacha, sam był świetnym, chętnie koncertującym flecistą i zręcznym kompozytorem. Gdy tylko miał grono wdzięcznych słuchaczy, występował dla nich nawet 3 razy w tygodniu w swej otoczonej tarasowymi ogrodami letniej rezydencji Sanssouci. Sanssouci po francusku oznacza wolne od trosk, bez zmartwień. I o to właśnie królowi chodziło w tym pięknym miejscu. Tam też zapraszał cenionych przez siebie myślicieli, literatów i filozofów. Nigdy nie widziano w tym miejscu kobiet. Spotkania odbywały się w pięknej sali marmurowej i prowadzono je zwykle w ulubionym przez króla języku francuskim. Jako że od wczesnej młodości uważał on ojczysty niemiecki za jakiś plebejski żargon, nadający się co najwyżej do zwracania się nim z poleceniami do konia. Uwielbiał dysputy filozoficzne z największymi wolnomyślicielami i liberałami tego świata.
W pałacu Sanssouci zawsze rozbrzmiewała muzyka, towarzyszyła spotkaniom króla z gośćmi. Przez 30 lat jego nadwornym dyrygentem i kompozytorem był syn Bacha, Carl Philipp Emanuel. Jednak pewnie nikt nie podejrzewał Fryderyka Wielkiego jeszcze o zainteresowania malarstwem. Wszystko zaczęło się od mojego przyjścia na świat, a przecież byłam dziewczynką, zwykłą dziewczynką, nie chłopcem, nie kolejnym princem, księciem, tak zawsze oczekiwanym na pruskim dworze. Tyle na dziś. Pierwszy odcinek, będą następne. Raz jeszcze kadr na piękny nasz las. Dobrego dnia. Trzymajcie się. Cześć.